Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Arten i tym razem na moim kanale pokażę Wam mój kolejny unboxing, a jest nim film na D V D Biegnij Lola, biegnij. Tak on właśnie wygląda. Bardzo fajna okładka. W roli głównej Franka Ponate. To jest z kolekcji Kino Konesera. Tak to właśnie wygląda z przodu. Tak wygląda na grzbiecie. A tak z tyłu. Poleca Radio Z. W środku płyta z filmem na D V D. No to dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się i do usłyszenia. Lajkujcie, komentujcie, subujcie. Na razie. Cześć!